Hej, z tej strony Sandra, aka Feisty Graphic. Przedstawiam Wam mój pierwszy poradnik na kanale. W tym filmie pokażę, jak wykonać tego typu nawigację w stylu Medieval. Teksturę oraz styl do Photoshopa znajdziecie pod filmem. Zapraszam do oglądania. W pierwszej kolejności tworzymy podłużny prostokąt i zmieniamy sobie jego kolor na biały, by był lepiej widoczny na ciemnym tle. Naciskamy prawym przyciskiem myszy na warstwę i wybieramy opcję Rasteryzuj warstwę. Następnie wybieramy narzędzie do tworzenia kształtu i nakładamy taką oto strzałkę. Jest to domyślny kształt Photoshopa, nie musicie jej znikąd pobierać. Ponownie naciskamy prawym przyciskiem myszy na warstwę i ją rasteryzujemy. Kopiujemy nasz kształt za pomocą skrótu Ctrl plus J, a następnie wchodzimy w Edycja, Transformacja, Obróć w poziomie. Dopasowujemy naszą kopię do prostokąta. Zaznaczamy wszystkie warstwy poza tłem i za pomocą skrótu Ctrl plus E scalamy ją w jedną. Teraz nałożymy teksturę. Już mam tutaj wcześniej przygotowaną, która według mnie będzie pasować. Naciskamy prawym przyciskiem myszy na warstwę z teksturą i wybieramy opcję Utwórz maskę przecinającą. Staramy się dopasować teksturę do kształtu. <laughs> Dobra, trochę się z tym pierdzielę, ale chyba tak już będzie dobrze. Zaznaczamy warstwę z teksturą oraz warstwę z kształtem i za pomocą skrótu Ctrl plus E scalamy ją w jedną. Teraz naciskamy prawym przyciskiem myszy na warstwę z kształtem i wybieramy opcję mieszania. Pokażę, jak w prosty sposób uzyskać efekt wypukłości. Wybieramy z opcji gradient i zastosowujemy taki efekt.
Widzimy, że dzięki temu kształt wydaje się bardziej wypukły. Przejdźmy teraz do cienia wewnętrznego. Tym sposobem wyostrzymy ten efekt i nadamy lekkiego realizmu. Ok, teraz prawym przyciskiem myszy naciskamy na warstwę i wybieramy opcję Rasteryzuj styl warstwy. Chcemy, by ten nałożony styl nie przeszkadzał nam podczas dalszej modyfikacji. Zaznaczamy kształt i skrótem Ctrl plus Shift plus N tworzymy nową warstwę. Przechodzimy na nową warstwę i tworzymy około 3-pikselowy wewnętrzny obrys o białym kolorze. Cały czas mając zaznaczony kształt, lekko rozmazujemy obrys poprzez rozmycie gaussowskie. Teraz, będąc na warstwie z obrysem, wybieramy tryb nakładka i powielamy go tyle razy, by efekt był dość dobrze widoczny. Na wszelki wypadek na wszystkich kopiach z obrysem zastosowujemy maskę przecinającą. Scalamy wszystkie warstwy poza tłem. Ponownie zaznaczamy nasz kształt oraz tworzymy nową warstwę. Tworzymy około 6-pikselowy zewnętrzny obrys. Ok, teraz nadamy temu obrysowi styl. Naciskamy prawym przyciskiem myszy na warstwę i wybieramy opcję mieszania. Ogólnie u mnie to zawsze zajmuje dużo czasu, takie dobranie i stworzenie odpowiedniego stylu. Robię to teraz wszystko spontanicznie, więc spokojnie możecie przewinąć kawałek filmu.
Ważną rzeczą jest, by ustawienie fazy płaskorzeźby dopasować kolorystycznie do nośnika. <laughs> Dobra, wydaje mi się, że już tak będzie ok. Już nic nie zmieniamy tutaj. Zaznaczamy warstwę z kształtem i tworzymy nową. Tworzymy około dwupikselowy wewnętrzny obrys o czarnym kolorze i lekko zmniejszamy krycie warstwy. Ok, scalamy sobie te dwie warstwy, poza tą z grubszym obrysem, ponownie ją zaznaczamy i tworzymy nową warstwę. Za pomocą zwykłego soft brusha o białym kolorze nakładamy na górze trochę światła. Tryb ustawiamy na nakładkę i lekko zmniejszamy krycie warstwy. Na wszelki wypadek zastosowujemy maskę przecinającą. Scalamy wszystkie warstwy poza tłem. Ponownie zaznaczamy kształt i tworzymy nową warstwę.
Na nowej warstwie z cały czas aktywnym zaznaczeniem używamy biało-czarnego gradientu. Tryb ustawiamy na ciemniejszy, zależy nam tylko na tym, by czarny kolor był widoczny. Lekko zmniejszamy krycie warstwy. Dobra, teraz będziemy tworzyć kształty, które przypominają zęby czy też rogi. Będziemy do tego używać narzędzia tak zwanego pen tool. Od razu mówię, <laughs> że może mi to trochę nie wyjść. Przeważnie takie elementy sobie rysuję na tablecie, no ale nie każdy ma taką możliwość, dlatego też pokażę, jak mniej więcej to wykonać za pomocą właśnie tego narzędzia. Dobra, niech już będzie tak. I tak połowa z tego będzie zakryta. Wchodzimy w opcję mieszania i staramy się tworzyć jakiś fajny styl. Znowu będę się z tym trochę pierdzielić, ale myślę, że zaraz coś ciekawego nam tutaj wyjdzie.
Dobra, niech już będzie tak jak jest. Nawet to jakoś wygląda. Rasteryzujemy sobie styl warstwy, by nam nie wadził podczas dalszych modyfikacji. Staramy się dopasować te ząbki do kształtu. Tutaj już pełna samowolka, jak je umieścicie. Możecie zmieniać ich rozmiar, obracać do woli, dosłownie pełna indywidualność.
Ok, myślę, że tak nie wygląda najgorzej. Scalę sobie jeszcze te wszystkie warstwy z ząbkami i na nowej warstwie za pomocą białego soft brusha utworzę sobie światełko. Będzie wtedy lepiej to wyglądało.
Simple it was to be simple then, and how hard it was to get hard. We set the girls in wax and they melted our hearts. We set the girls in wax and ran a wick down their Throats for sport. You've stated all you believe to be true.
Napisy to już rzecz gustu, a styl, który został zastosowany na liniach, znajdziecie poniżej filmu. Z góry przepraszam za te wszystkie stuki, puki i szumy. Niestety nie mam dobrych warunków do nagrywania, ale myślę, że dla kogoś, kto chce się czegoś nauczyć, nie będzie to stanowiło większego problemu. Dziękuję za obejrzenie. Chętnie zobaczę jakieś outcomy pod filmem czy też na moim fanpage'u. Zapraszam do śledzenia mojego kanału i pozdrawiam.